Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę i słuchajcie, obudziłam się z nie najlepszym humorem. Nie patrzcie na moje paznokcie, bo mogę mieć dziś odrobinę czekolady, bo jadłam na śniadanie naleśniki, moja mama zrobiła z nutellą i jedliśmy z Arkiem z nutellą i z bitą śmietaną. No ja jeszcze sobie wkroiłam troszeczkę banana, ale słuchajcie, ogólnie nie wstałam zbytnio zadowolona i słuchajcie, dzień zaczęłam od płaczu. Słuchajcie, zamiast wstać normalnie, cieszyć się super pogodą, pięknie słońce świeci, a ja wstałam, słuchajcie, z niezbyt fajnym humorem. Mi się wydaje też trochę, że jestem przed tymi dniami i jestem bardziej taka, wiecie, emocjonalna. Dobra, zaraz się popłaczę znowu. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, widzicie, co się dzieje ze mną. Macierzyństwo pokazuje Wam bez ściemy, bo czasami naprawdę jest mi, słuchajcie, ciężko. Chciałabym być najlepsza, ale nie zawsze mi to wychodzi. I tak, i słuchajcie, powiem Wam prawdę, czasami też krzyczę, czasami też jakby uwalniam z siebie te emocje i nie zawsze to wychodzi na dobre. Arek jest ogólnie grzecznym chłopcem i nie mam z nim żadnych, wiecie, problemów typu, nie wiem, że źle się zachowuje czy coś. Tylko ostatnio, co jest z nim największym problemem, że jak mnie nie ma, jestem w pracy na popołudniu, mąż wyjeżdża w delegację, wtedy zostaję z jedną babcią, drugą babcią albo dziadkiem. No wiadomo, musimy pracować i widzę, że troszeczkę jakby jego bunt, że nie ma rodziców, wpływa na to, jak się uczy. I zapomina lekcji, zapomina jakichś tam zadań. Ostatnio miałam też rozmowę z panią. Pokazuję Wam, wiecie, życie bez ściemy. Po prostu tak to wygląda, że nie zawsze wszystko super wygląda. Że dziecko też gdzieś, wiecie, jakby gdzie nie widzi rodziców, gdzieś tam nie są obecni w jakichś tam jego chwilach, kiedy on nas potrzebuje, no to wtedy on nam się odwdzięcza tym, że jakby nauka nie idzie mu zbyt najlepiej. I wiecie, ja wtedy się obwiniam. No jak człowiek pracuje w ogóle, to nie zawsze może ten czas 100% poświęcić dla dziecka. Mój mąż wykonuje taki zawód, jaki wykonuje, ja tak samo, żeby nam się dobrze żyło w życiu. Przepraszam, że coś chaotycznie tutaj do Was mówię, bo czasami może mogę zbyt chaotycznie coś tam opowiadać, ale chciałabym się z Wami podzielić, że no nie zawsze jest super. No i naszła mnie taka refleksja i w ogóle, że no nie wychodzi mi to ostatnio wszystko tak, jak powinno być. Ja mam wrażenie, że po prostu wszystko legło w gruzach, mam do siebie pretensje, że nie sprostałam wymaganiom tak, jak powinno być i gdzieś tam jakby mam do siebie żal, Że moje dziecko jakby gdzieś te swoje emocje uwalnia tym, że nie jest dobrze przygotowany na zajęcia, bo jak nie dopilnuję jego, na przykład to zapomina zadania domowego i albo nie jest skupiony na lekcji dobrze, gdzieś tam jest rozkojarzony, bawi się z dziećmi, znaczy to jest, on to w ogóle jest taki, wiecie, introwertykiem, tak? On bardzo dużo rzeczy jakby bierze do siebie, ale wiecie, ja później mam żal sama do siebie, że ja czegoś, coś źle zrobiłam dla niego i czasami, słuchajcie, jak ja sobie z czymś nie radzę, ale czasami, wiecie, gdzieś te emocje człowiek jakby uwalnia tym, że z czymś sobie nie radzi, to wtedy emanuje to krzykiem, że krzyknę, tak? Jak już mi naprawdę nerwy puszczą, to ja wtedy krzyknę. I mam do siebie wielkie w ogóle żal i pretensje. Także słuchajcie, tak zaczęłam dzisiaj sobotę z... Niestety, nie jest zawsze wszystko super. Chciałam się z Wami z tym podzielić, bo uważam, że dużo mam, dużo osób nie pokazuje, jak jest, jak życie wygląda naprawdę, że nie jest tak kolorowo, jak ktoś przedstawia na filmie, że wszystko jest super i w ogóle może są takie rodziny, ale są właśnie też te gorsze chwile. No niestety u nas dzisiaj jest ta gorsza chwila i chciałam się z Wami z tym podzielić. Warto o tym głośno mówić, bo ostatnio ta ideologia tego idealnego życia jest tak pokazywana w internecie, że naprawdę później my mamy, tak właśnie uważam, że my mamy do siebie później pretensje, że robimy coś źle, że jesteśmy po prostu gorsze. Wydaje mi się, że wszyscy mamy podobne problemy gdzieś tam i te emocje czasami gdzieś uwalniamy. I też właśnie u nas na przykład fajne jest to, że gdzieś tam powiedzmy, mój mąż ogólnie to jest, wiecie, oaza spokoju, jego bardzo ciężko wyprowadzić z równowagi. Ja jestem tą osobą, która gdzieś tam ten charakter ma taki dosyć specyficzny i ja mam coś takiego, że jak już sobie nie radzę swoimi emocjami gdzieś tam, no to krzyczę. Bardzo rzadko, ale mi się to po prostu zdarza. Zazwyczaj jest tak, że bardzo dużo rozmawiam. No i mój mąż wziął sprawy w swoje ręce i mówi: uspokój się, wyjdź na chwilę, za chwilę usiądziemy wszyscy w trójkę i porozmawiamy. Rozmowa bardzo dużo daje i właśnie takie wsparcie. Człowiek po prostu tą obroną gdzieś tam podniesie tą intonację tego głosu, a później ja mam, wiecie, wyrzuty sumienia. Tak to wygląda. Okej, już Wam tutaj nie nudzę tym, dlatego że chciałabym, wiecie, iść jeszcze się ogarnąć, może skorzystać z tego dnia, pójdę się, wiecie, wykąpać, zrobię sobie jakieś małe spa, odprężę się, a później pewnie coś porobimy, żeby nie psuć sobie, wiecie, dalej tego nastroju, gdzieś tam jakby to naprawić. I ogólnie napiszcie mi, jak jest u Was, bo chciałabym też posłuchać Wasze historie z życia, jak to u Was wygląda macierzyństwo bez ściemy. No co? No co, pieściochu? Co tam, pieścioszku? Ale moją kawę zostaw, okej? Tak. Ty widzisz, pancie, tak? Widzisz, pancie, że coś się dzieje, prawda? Jest mi smutno, ale kawę mi zostaw. No. O, więc zobaczcie, jaki on jest kochany pisko. No, o Jezus, jaki pieścioch.
Właśnie skończyłam sobie suszyć włosy moją tą suszarką prostownicą i chciałam Wam pokazać tutaj mniej więcej, jak ona w ogóle, zobaczcie, co robi z moimi włosami. Zrobiłam tak pod światło, dlatego że wszystko tutaj widzicie, jakie one są gładziutkie i piękne. Wiadomo, ten bok, słuchajcie, ja tutaj z nim walczę, o niego tutaj teraz dbam, zapuszczam, więc co jakiś czas u fryzjera podchodzę, <laughs> jadę i podcinam końcówki. Więc tutaj już wiadomo, że one są już fajne, takie zdrowe. Z tej strony, no, ten bok mam być wykruszony, zupełnie jest inny. Wiadomo, że zawsze jedna strona jest troszeczkę lepsza od drugiej. Stąd też u mnie akurat się sprawdza bardzo dobrze. Ale słuchajcie, ten bok, widzę, tu mąż do mnie pisze, bo akurat Arek jest na ognisku u kuzyna i wiecie, wysyła mi zdjęcia. Jeszcze tak widzę, to jest okna w ogóle. I mi tutaj rozprasza, ale zobaczcie, czy one nie wyglądają pięknie. Ja w ogóle powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tej suszarko-prostownicy Dysona i naprawdę nie zamieniłabym na zwykłą suszarkę już w ogóle. Tylko i wyłącznie, wiecie, suszę i prostuję. Chociaż dzisiaj nie zrobiłam to tak mega, wiecie, idealnie. Przepiękne jest, słuchajcie, światło, naprawdę.
Teraz mi widać lepiej? Może trochę odsunę się do tyłu. Dzisiaj to wiecie, tak suszyłam i prostowałam na szybko, ale mega to fajnie wygląda. Zepnę sobie tą górę. W ogóle słuchajcie, od razu lepiej człowiek się czuje, jak się troszeczkę pomaluje i ogarnie swoją twarz. Już od razu humor robi się lepszy. Ale wiecie, potrzebowałam tego czasu dla siebie, wykąpać się, wiecie, poleżeć, zrobić sobie maseczkę, zrobić sobie włosy i w ogóle potrzebowałam takiej chwili, wiecie, sama ze sobą. Także dziękuję tu mojemu mężowi, że zawsze jakby w tych ciężkich momentach potrafi mnie tutaj, wiecie, jakby odciążyć i w ogóle, bo wie, że czasami po prostu jest mi ciężko. Okej, już mi troszeczkę lepiej się poprawił humor. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj skorzystamy z tego dnia i jeszcze gdzieś może pojedziemy. Zobaczymy. Też nie chcę tutaj, wiecie, obiecywać, że o, coś tam gdzieś pojedziemy. Nie wiem, jak się skończy dzień. Na razie chłopaki po prostu są... O, coś mi się odkleja na szyi. Na razie chłopaki są właśnie na takim małym ognisku i pieką sobie, słuchajcie, kiełbaskę na obiad. Fajnie. Środek zimy i ognisko, kiełbaska. Do czego chcieć więcej? Dla dziecka to jest najlepsze, co może być, bo ma później, wiecie, fajne wspomnienia, prawda? A Wy jak oceniacie moje włosy? Bo powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą suszarkę z Dysona, to naprawdę jestem bardzo zadowolona i jak widać, moje włosy zupełnie nie są zniszczone. Używam jej, no będzie gdzieś, słuchajcie, już miesiąc. Jakoś tak. Już mamy połowę stycznia, więc na pewno już miesiąc. I zobaczcie. I jeszcze Wam powiem, że na przykład jak widzę w zlewie, po suszeniu włosów, nie widzę jakby kłaków w zlewie, naprawdę jest bardzo malutko. Tyle, ile ma wypaść, to wiadomo, że zawsze wypadają, bo około 100 włosów dziennie wypada nam, że tak jest normalne. A powiem Wam, że naprawdę bardzo malutko widzę tych moich połamanych włosów, więc naprawdę warto. Żeby końcówka dnia była naprawdę fajna, stwierdziliśmy, że jedziemy, wiecie, spontanicznie do Candy Parku, do Łodzi, do Rzgowa, koło Łodzi w sumie, bo to już jest Rzgów. W każdym bądź razie zabieramy Was ze sobą. Jedzie z nami też kuzyn Arka, Tymek, więc mamy dwójkę dzieci dzisiaj. Będziemy rodzicami dwójki dzieci. <laughs> Także zapraszam Was ze mną. Zamykam drzwi. Już idę do samochodu. Dzieci już na pewno czekają w samochodzie. O, już wsiedli. Także lecimy. Żeby teraz Candy Park był w innym miejscu, to jestem w szoku w ogóle. Przyjechaliśmy.
Myślę, że się na to zgodzili.
<laughs> Przyjechaliśmy w inne miejsce, okazało się, że jest w innym miejscu. Przenieśli. No, zaraz wchodzimy.
Możemy już tutaj wejść?
No, chodź. Mam już bilet.
Powiem Wam szczerze, że nie mogłabym pracować w takim miejscu. Dla mnie to jest zbyt dużo hałasu i w ogóle za dużo bodźców, wiecie, z boku. Ale jak wiecie, dla dziecka, no to człowiek może się poświęcić i wytrzymać, wiecie, te 2 godziny. Chociaż teraz ma fajnie, bo ma towarzystwo, więc z kuzynem sobie biegają cały czas i wiecie, skaczą wszędzie. Ale ogólnie nie spodziewałam się, że jeszcze o tej porze, bo przyjechaliśmy w sobota, jest godzina 17:30 i nie spodziewałam się, że jeszcze będzie tyle ludzi. Naprawdę. A też tutaj urodziny wyprawiają i w ogóle. Ale to miejsce, powiem Wam, że teraz jest inne niż poprzednie i dużo, dużo właśnie jest mniej miejsca niż wcześniej.
Jest całe?